Punkt drugi oficjalnie uznajemy za skończony. Zakończyliśmy na zaprasowaniu podkroju w pach przodu i tam, gdzie mamy ramionczka, nie tknęliśmy nawet miejsca, gdzie jest złożone odszycie. Idziemy do punktu trzeciego i tu Wam się do czegoś przyznam. W pierwszym odruchu, jak to przeczytałam, to myślałam, że Burda pisze do mnie po chińsku i ja w ogóle nigdy nic nie szyłam i nie mam zielonego pojęcia, czego oni ode mnie chcą. Ale jak się okazuje, jak się weźmie fragmenty materiału, które mamy i zacznie to przykładać według ich wskazówek, to to zaczyna nabierać sensu. Więc spójrzmy, co mamy. Mamy przód ułożyć prawą stroną na prawej w domyśle stronie tyłu. Czyli co ja robię? Zabiorę Wam to, będę czytać po kolei, ale będziemy sobie układać elementy. Mam przód i tył. Łapię tył, układam go prawą stroną do góry i prawą stroną do prawej układam przód. Oczywiście ramionczka mniej więcej do ramionczek. Będziemy zszywać szwy boczne, więc to tutaj najbardziej nam zależy na tym, żeby to leżało na sobie. Mamy. Czytam dalej. Mamy spiąć brzegi szwów bocznych, ale to za sekundę, ale odszycie ma być ułożone do góry. Ups, ale ono jest przyszyte. No dobra, ale ile się da, to układam do góry. Czyli w ten sposób. Jeszcze niczego nie spinam, czytam dalej. To odszycie, czyli domyślam się, że to, mam założyć pod spód naokoło górnego brzegu tyłu. O mamo kochana, no ale dobra, to jedziemy. Mam odszycie, górny brzeg tyłu, zakładam jedno w drugie. Czyli co ja mam teraz? Mam przód, w środek mam wciśnięty tył, a odszycie przodu ląduje mi pod tyłem. No dobra, zaczęło to grać i teraz zobaczcie, co piszą dalej. Przypiąć na brzegach szwów bocznych i zszyć te szwy. I zobaczcie, co nam wyjdzie. Jak ja to teraz zacznę spinać, to zepnę sobie tak. Szew boczny tyłu i przodu, a jak dojdę tutaj, to będę miała bardzo ładną rzecz. Tył wejdzie mi idealnie między przód a odszycie. Zepnę sobie wszystkie trzy warstwy razem i będę miała bardzo ładnie wykończony brzeg tam, gdzie mam to nieszczęsne odszycie. Tylko teraz tak. Pierwsza rzecz. Zobaczcie, że mówią, ja to obrócę w drugą stronę.
Mówią nam, że mamy to w ten sposób założyć, ale nie mówią nam, co zrobić z tym brzegiem. Coś na zasadzie zostawcie go tak, jak jest. Czyli co? Musimy teraz podjąć decyzję. W moim przypadku ja doskonale wiem, bo materiał był prany, że po praniu nic się z nim nie dzieje. I mogę brzeg po prostu zostawić obcięty i niewykończony. Ja tu sobie zostawiałam dodatkowo zapas na podłożenie, bo nie miałam zielonego pojęcia, co burda mi każe zrobić. Więc w tym momencie ja zrobię tyle, że obetnę sobie ten materiał wzdłuż tej linii oryginalnego końca odszycia i po prostu tutaj przypnę tyle, ile należy, ale nic nie będę robiła z tym brzegiem. Natomiast jeżeli ktoś ma do czynienia z takim materiałem, który wydaje mu się jednak podatny na siejpanie się albo boi się, że będzie mu się pruł, to ma dwa wyjścia. Wyjście pierwsze. Obrzucić, czyli obciąć tak samo jak ja, ale ten brzeg jakimś ściegiem do obrzucania, na przykład zygzakiem do tkanin elastycznych obrzucić. Wiemy, że tkaniny elastyczne, że dzianiny nie lubią zygzaka, więc to jest tak na zasadzie może być, ale niekoniecznie. Więc lepiej by było zrobić coś takiego, że to sobie założymy raz i drugi raz. I jeszcze w tym momencie, zanim cokolwiek zaczniemy robić ze szwami bocznymi, po prostu przeszyjemy tutaj. Powstanie nam bardzo ładny rulonik, jak go zaprasujemy, to on będzie w miarę płaski, a wtedy mamy brzeg schowany między materiał. Czyli tu musicie podjąć decyzję, co robicie z tym brzegiem.